Jesteśmy na 8 kilometrze i 100 metrze linii kolejowej numer 15 w okolicach stacji Łowicz Przedmieście, a są z nami Franek i Marcel, miłośnicy tutejszej stacji, którzy Państwu chcieli opowiedzieć troszeczkę na temat tej linii.
A więc budowa linii rozpoczęła się jeszcze pod koniec XIX wieku i finalnie zakończono jej budowę w 1902 roku. I początkowo miała rosyjski rozstaw 15-20 mm.
Szerszy rozstaw szyn i od około 1902 roku była tylko, do 1905 roku była tylko na odcinku Bednary Łódź Kaliska. Tamtejsza stacja wtedy się nazywała po prostu Łódź.
Dalej. Tak, dokładnie. Co dalej?
Elektryfikacja była chyba w 1965.
W 65. Elektryfikacja linii nastąpiła w 1965 roku, dokładnie w listopadzie, na całej długości od Bednar do Łodzi Kaliskiej.
Na całej długości do Łodzi Kaliskiej.
W latach 20. XX wieku przekuto ją na rozstaw europejski normalnotorowy.
Wieku. Tak.
Można powiedzieć też, że to jest linia bardzo ważna dla naszej historii, ponieważ po tej linii w przeszłości jeździł Józef Piłsudski.
W sumie jedna z ważniejszych linii.
Jest to część, fragment kolei kalisko-warszawskiej.
Kalisko-warszawskiej, warszawsko-kaliskiej.
Swojego czasu jeździł tutaj bardzo wszelakie pociągi międzynarodowe w dwudziestoleciu międzywojennym.
Tak. W 2012 roku jeździło tutaj bardzo dużo pociągów na Euro do Wrocławia, z Gdańska właśnie do Wrocławia, do Krakowa, do Katowic i w sumie do Łodzi. Obsługiwane były połączenia przez przewozy regionalne do 2009 roku. Od 2009 do 2011 roku linia przeszła całkowitą modernizację, a następnie do 2011 roku nie jeździły także pociągi na fragmencie, który nie był modernizowany, i od 2011 roku z powrotem wróciły pociągi, tym razem obsługiwane przez Łódzką Kolej Aglomeracyjną.
Od rozkładu jazdy w 2011 roku w rozkładzie jazdy było bardzo wiele pociągów, jeżeli chodzi o relację Łódź Kaliska-Łowicz Główny, wówczas obsługiwanych przez przewozy regionalne, oraz wówczas było parę pociągów TLK, które jeździły nieprzerwanie tutaj do 2014 roku, do momentu aż PKP Intercity nie stwierdziło, że stan linii jest na tyle, po prostu wtedy był tragiczny, że po prostu zaprzestali po prostu jeździć, bo stało się to po prostu nieopłacalne pod względem czasowym oraz pod względem takim, że wówczas ilość pasażerów była bardzo niska. Natomiast dzisiaj już linia jest po wielu wszelakich modernizacjach, poprawiona została prędkość, ogólnie konstrukcje, zamontowano nowy LCS w Głownie, który obsługuje stację w Domaniewicach między innymi częściowo oraz, jakby to powiedzieć, do Strykowa?
Nie, w Strykowie jest już oddzielna nastawnia.
Nie, w Strykowie są mechaniczne, na Przedmieściu są dalej też mechaniczne, no.
Później jest, za Strykowem jest już LCS Zgierz.
LCS Zgierz. I on obsługuje... Nie, w Glinniku jest chyba jeszcze następny. Czy ona jest podłączona pod Zgierz? Ona jest podłączona pod Zgierz, tak.
Chyba tak, no.
No od 2000 tak naprawdę 12 roku do tego 2014 jeździły tutaj m.in. TLK Karkonosze, Śnieżka, Papkin oraz Wrocławianin i Pogoń. A no i w sumie najbardziej znanym na tej linii to jest właśnie TLK Wrocławianin i TLK Pogoń, bo reszta to jeździła objazdowo w wyniku modernizacji linii kolejowej numer 1 łączącej tak naprawdę Warszawę z Łodzią.
TLK Wrocławianin. Co dalej powiedzieć? No od 2014 roku na tą linię, dokładnie mówiąc, już w drugiej części roku 2014 przewozy regionalne zostały wyparte przez nowego przewoźnika, wówczas Łódzką Kolej Aglomeracyjną, która zresztą do dzisiaj na tej linii prowadzi regularny kurs pociągów. Rozkład jazdy się zmieniał na przełomie tych wszystkich lat. Obecnie no, na nasze standardy jest biedny w porównaniu do tego, jaki był kiedyś.
No biedny jest.
Miejmy jednak nadzieję, że to się w przyszłości zmieni, ponieważ podobno od grudnia, a raczej już na pewno, mają wrócić pociągi na ten tutaj fragment linii.
Tutaj mają wprowadzić pociągi ŁKA Sprinter, które będą połączeniem komercyjnym, według nas tutaj jako miłośników z Łowicza nieopłacalnym i będą one obsługiwały w sumie, no będzie to połączenie Warszawa-Łódź właśnie przez linię kolejową 15 i linię kolejową 3.
No i co dalej?
Koniec.
I my za chwilę, proszę Państwa, przeniesiemy się na stację Łowicz Przedmieścia, dokładnie w perony, gdzie będziemy dalej prowadzić nasz program, tylko wtedy będziemy zadawać pytania z naszymi gośćmi.
Ry.
Teraz czas na drugą część naszego reportażu. Jesteśmy na stacji Łowicz Przedmieście, jak Państwo widzą. Za nami wjeżdża pociąg Stadler Flirt ŁKA. Jedyny tutaj, właśnie jedyna linia, jaka tutaj jeździ, to właśnie linia ŁKA z Łowicza Głównego do Łodzi Widzew, dobrze mówię?
Tak, dokładnie.
Tak, do Łodzi Widzew.
No i właśnie wjeżdża za nami w kierunku stacji Łowicz Główny, czyli teraz skończy bieg. A ja teraz zadam Państwu pytania. Pierwsze pytanie. Co planujecie zorganizować przez najbliższe 2 lata na LK15?
Pewna jest na pewno, że planujemy tutaj razem z naszymi znajomymi wystawę taboru kolejowego, która by się odbywała w przyszłym roku
A więc w przyszłym roku miała być w tym, ale niestety z przyczyn czasowych została przełożona na przyszły rok.
i z przyczyn błędów w pismach. No. Bo to jest główna przyczyna tego.
Tak, i przyczyn błędów w pismach. I w zamian za to zorganizowany, przynajmniej będziemy się starać, zorganizowany zostanie pociąg specjalny <clears throat> na jednostce N71001 bądź też N57038 kolei mazowieckich.
Ten O ile wróci do tego czasu, z tego co słyszałem, mam nadzieję.
Wróci, wróci.
Dobrze jest.
Czyli co planujecie zorganizować przez najbliższe 2 lata, zgadza się?
Tak, dokładnie.
Drugie pytanie. Jaki tabor generalnie tutaj jeździ aktualnie?
Na tej linii jeździ zasadniczo, jest przewoźnikiem głównym Łódzka Kolej Aglomeracyjna, która posiada
Na tej linii
No, którą tutaj widzimy trochę.
flirty o oznaczeniu L4268 oraz LM4268. To są te flirty trzyczłonowe oraz dwuczłonowe, a także impulsy dwa elektryczne,
36 WET oraz 36 WEH, które są również
które są hybrydowe i mamy tutaj elektryczne i hybrydowe.
I generalnie to odpowiedzieliśmy na to pytanie, co tu jeździ, to tylko ŁK, a czy czasem jakiś towarek tu poleci?
Bo jeżdżą.
oczywiście tutaj bardzo często
Często mamy tutaj rozładunki z tyłu za nami, jakieś platformy przyjeżdżają z spółki PCC. No i to w sumie chyba tyle z tych towarowych.
od przyszłego roku ruch towarowy na tej linii zaczął się, bardzo się poprawił i praktycznie co najmniej raz w tygodniu jest jakiś pociąg towarowy z kruszywem na rozładunek.
Czasem jakieś robocze.
Ostatnio tutaj na przykład był M620837 z Sandomierz do rozładunku. <clears throat> Jeszcze wcześniej na przykład były Ludmiły,
Była gama z lokomotywą 6DH taboru, malowanie taboru.
gamy, lokomotywy PKP Cargo, byki, jakieś 6DG robocze.
Roboty często przyjeżdżają na opryski tutaj z tym hotem swoim do odchwaszczania torów.
I też warto wspomnieć, że PCC, jak kolega mówił, przywozi tutaj często platformy ze Starej Wsi po prostu na przechowanie.
Dlatego, że tam mają mało miejsca, no i tutaj do nas.
Oraz w ostatnim czasie zauważyłem, że też Orlen Kolej zaczyna zwozić tutaj własne składy beczek, po czym je odstawia i po jakimś czasie je zabiera lokomotywami 111 ED nowymi, jakie zakupili w poprzednim roku.
Także na ruch jako tako towarowy nie można tutaj narzekać, bo raz w miesiącu minimum coś tutaj przyjedzie. No a często stoją same wagony po prostu, bez lokomotywy, co tak naprawdę jest to takie.
Co oznacza, że pociągi jeżdżą.
No i naprawdę nie jest źle.
Jest.
Czy panowie planują współpracę z panią poseł Pauliną Matysiak? Bo jak wiemy, ona to jest niedaleko Bosłudna, to jest jakieś 40 km od Łowicza.
Tak, planujemy, ponieważ otworzyła na dodatek biuro w Łowiczu, więc
Planujemy w Łowiczu. To będzie ułatwione troszkę.
to jest dla nas ułatwienie oczywiście w sprawach realizacji tutaj na przykład projektu dworcowego, który jest tutaj po naszej lewej stronie.
Po naszej lewej stronie.
Miasto Łowicz odkupiło go od PKP PLK i planujemy jego rewitalizację.
Postaramy się coś działać, żeby jednak było odnowione.
Postaramy się zdziałać, żeby jego wygląd jak najbardziej odwzorował wygląd historyczny oraz żeby pozostały takie detale jak na przykład stary napis Łowicz Przedmieście, który znajduje się nad wyjściem z peronów, w którym dzisiaj w miejscu tego po prostu znajduje się sklep Baron.
Tak tylko dla przypomnienia powiem dla naszych widzów, pani poseł to jest z partii Razem, generalnie bardzo dużo działa w sprawach związanych z koleją, zgadza się?
Z transportem.
Tak, dokładnie.
Transportem można
Przede wszystkim w
Ogólnie z transportem.
powiedzieć, tak.
województwie kujawsko-pomorskim.
Walczy z... Wracamy do Państwa, lekkie problemy techniczne.
To jeszcze raz zadam pytanie, czy będzie wystawa? No i co się na niej znajdzie generalnie?
Będzie wystawa.
Planujemy ją na przyszły rok, jak mówiłem. Na pewno znalazłyby się lokomotywy państwowego przewoźnika PKP Intercity oraz PKP Cargo.
W malowaniach historycznych na pewno chociaż jeden.
Jakie jeszcze dokładnie nie wiemy. Planujemy też, żeby pojawiła się lokomotywa firmy PCC, dlatego że ich baza, czyli terminal w Kutnie, jest naprawdę bardzo blisko nas, co jest idealną okazją do tego, żeby udostępnili nam jedną ze swoich lokomotyw.
Bo niecałe 40 km.
Obok mamy też bazę polskich linii kolejowych. Mają do dyspozycji różne spalinowozy, nie wiem, WM15, 6DH i tak dalej. Na przykład tam w oddali na przykład jeszcze stoi 409DA, która niestety no nie jeździ obecnie, ale no jakby powiedzieć jest też częścią tej stacji, bo zapisała się już w sumie wygląd. Bardzo rozpoznawalna jest. A wracając do głównego tematu, to jeszcze może Orlen Kolej jakby się udało załatwić, bo jest w Płocku, tak bardzo blisko jest.
To też jest dosyć blisko, bo w Płocku to 60, może do 80 km, także.
I ogólnie z tajnych informacji powiem wam, że KSK Wrocław też jest zainteresowane daniem nam jednej lokomotywy od siebie.
Na przykład SP42 albo FU40.
Albo Fiata.
Albo...
Czy będzie przejazd specjalny z okazji 60-lecia elektryfikacji LK15?
A to zobaczymy, jak już będziemy się starać, ponieważ dokładnie dzisiaj napisałem pismo, jeżeli chodzi o to.
Będziemy się starać o to.
Teraz będziemy po prostu oczekiwać na to, jak się sprawy potoczą z ludźmi, którymi po prostu załatwiam, dlatego że wystawa się nie odbyła po prostu przez tam troszeczkę takie komplikacje, przez błędy w piśmie też między innymi, ale też przez to, że nie byliśmy tak zgrani po prostu.
Błędy w piśmie. Tak, to też jest główny taki.
Jakby nie było takiej współpracy, jaka dzisiaj będzie po prostu, bo jeszcze...
Jaka dzisiaj jest już, bo my tutaj jako miłośnicy naprawdę się ich nie dość, że wspieramy, to jeszcze mamy takie więzi, że jak jeden coś łatwi, no to wszyscy tak.
No.
Ręce na pokład, a nie, że tylko jeden.
I teraz takie zasadnicze pytanie, dlaczego się w ogóle interesujecie losem tej linii LK15?
Ja w sumie się interesuję tą linią, no od dłuższego czasu, praktycznie od, no jakby od małego, od dziecka, bo mieszkam przy niej, no i zawsze była taka pustka na niej, odkąd tylko pamiętam, no to tutaj nic nie jeździło, mało co. I no chcemy jednak tą linię przywrócić do takich trochę bardziej żywych, bo no jednak szkoda takiej linii.
A pan Marcel?
Ja natomiast widzę w tej linii naprawdę wielki potencjał, między innymi dlatego, że infrastruktura na tej linii jest naprawdę przepiękna, bardzo piękne widoki są na tej linii. Sam fakt na to, ile po prostu PKP PLK włożyło pieniędzy na
Na samą modernizację odcinka Bednary
Na sam remont na przykład dworców w Strykowie czy w Głownie, na ogólnie remont całej linii od Bednar do Starych Gruz, na ogólnie program, no na program przystankowy, na kładki w Głownie i w Strykowie, na sam LCS w Głownie bardzo dużo wydał pieniędzy.
nakładkę głowną.
I też warto wspominać, że LK15 odcinkowo, ale jednak ma 160 na godzinę. 160 na godzinę jest na odcinku od Bednar do Arkadii oraz od Zgierza do Łodzi Kaliskiej, ale obecnie to jest, tam są ograniczenia ze względu na to, że w tamtym miejscu zbudowany po prostu tunel średnicowy i za jakiś czas będą po prostu podłączać jakby rozjazdy już pod nowe,
Pod 15 tak naprawdę.
tak, pod 15, bo średnicowy przebiega przez 15.
A tak to na całej linii to są takie prędkości 120, 100, miejscami nawet do 90 spada, ale jednak no jakoś wolno się nie jedzie, tak?
Na pewno lepiej jest niż było w 2012 roku, gdzie na przykład na odcinku od Przedmieścia do Arkadii było 30 na godzinę tylko.
Na łuku było do 25, z tego co słyszałem.
Na łuku było tak, do 25. Jeszcze tak naprawdę przed 2010 rokiem stan torów na tej linii był na tyle tragiczny, że po prostu pociągi nie kursowały praktycznie w ogóle.
Linia zamknięta.
Zamknięto ją w ruchu pasażerskim na ten moment po prostu na modernizację. Tutaj jest nawet napisane, do dzisiaj została tabliczka z tego wydarzenia, po prostu projekt finansowany na lata 2007-2013 na modernizację, w sensie no modernizację, no ta modernizacja polegała po prostu na wymianie nawierzchni głównego toru oraz na modernizacji peronów na paru przystankach osobowych oraz na stacji Głowno i Stryków. Jednak nie wszystkie stacje, na przykład jak nasze Przedmieście, no nie załapało się w to, co daje po prostu uroku tej stacji, ponieważ jest obecnie jedną z dwóch ogólnie miejscówek na linii kolejowej numer 15, która ma stare perony. Druga miejscowość to jest obecnie Kamień Łowicki, które jest no... A, jeszcze Domaniewice. To trzy.
Domaniewice też mają stare perony, a budynek dworca jest w użytku mieszkalnym przez tam lokalną społeczność.
I Domaniewice mają stare perony i
Tam są też często, słyszałem, jakieś spotkania w tym budynku i tak dalej, także budynek jak najbardziej jest, no, że tak powiem, czynny.
Czy planujecie powrót Intercity i przewoźnika Polregio na linię kolejową numer 15?
Planujemy
planujemy zrobić coś w tym temacie, dlatego że według mnie, patrząc na to, jaki wkład finansowy został włożony w tą linię, PKP Intercity powinno tutaj przynajmniej chociaż te dwa składy puścić według mnie.
jedną parę by było już nawet dużo, bo no jednak tak.
Już nawet jeden Intercity był w sumie dobry.
Czyli,
Im więcej, tym lepiej, tak?
Im więcej, tym lepiej, ale
no tak. Warto też wspomnieć to, że na przykład taka linia jak LK33, która praktycznie jest no cała rozwalona, tam praktycznie no nie ma nic nowego, tam jeszcze miejscami są kształtowe semafory. No i ogólnie stan tej infrastruktury jest no kiepski w porównaniu do tego, jaki mamy tutaj. I tam jeżdżą dwa pociągi Intercity, czyli TLK Flisak oraz Intercity Chemik. A tutaj stan linii jest lepszy i no jak widać no pociągów dalekobieżnych nie mamy już od 10 lat ponad praktycznie.
Czy LK15 generalnie lubi naszą stację PTRN? Tutaj w szczególności nagłośnienie medialne.
Bynajmniej mi się wydaje, że tak.
Pod względem, zależy to już, czy są ludzie, którzy lubią ogólnie nas jako miłośników kolei z Łowicza i ogólnie tą linię, bo jeżeli są tacy, którzy nas no trochę hejcą, no to tak nie za bardzo, ale tak to tak, no hejtują.
Zależy pod względem. Hejtują
Ale tak to stacja PTRN jest naprawdę,
nam, że tak powiem, na naszą trochę korzyść, bo to rozgłaśnia tą całą sytuację, która tutaj no, na linii kolejowej 15 się dzieje, bo naprawdę no, na razie nie jest za ciekawie to wszystko.
No i musimy przejść już do ostatniego pytania, ponieważ powoli nam się kończy czas. Czy generalnie, patrząc na środowisko mikolskie na LK15, czy tutaj są jacyś patologiczni miłośnicy kolei u Państwa są na linii 15?
No, miłośników kolei
w sensie no miejscami tylko i czasami zachowaniem po prostu.
miejscami są
Są na przykład miłośnicy, którzy po prostu, jakby są to powiedzieć, trochę upierdliwi i no po prostu jakby mówią, że te nasze wszystkie plany itd.
nadpobudliwi też.
Są po prostu no jakby bezsensowne, bo mają liczby po prostu, które no dzisiaj by raczej się nie sprawdziły. Na przykład pan, który myśli, że Intercity nie będzie.
Tak, i się, że tak powiem, wychwala swoją wiedzą, która nie do końca jest no taka poprawna jakby.
Która no w sensie posiada poprawną wiedzę, ten miłośnik kolei, ale no nie każda pod tym względem jest dobra, jeżeli chodzi o obecny czas.
Ale nie za dużo.
No i niestety nam się czas kończy powoli. Ja chcę bardzo Państwu dziękować.
Dziękuję bardzo.
Pan Franek, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję również.
I pan Marcel, bardzo dziękuję serdecznie.
Tak. Ja też dziękuję.
Ja nazywam się Filip Ciesz, jestem redaktorem naczelnym naszej stacji, a tutaj Państwu generalnie nagrywa ten cały reportaż PLK Mazowsze, zastępca redaktora naczelnego, któremu bardzo serdecznie dziękuję.
Szczęść Boże.
No i do zobaczenia w kolejnych reportażach. My nie przestajemy na tej rozmowie, my będziemy nadal działać w kierunku wsparcia LK15. Życzę Państwu udanego wieczoru i do usłyszenia.